Zbiory danych, z którymi pracujemy na co dzień, zawierają informacje nie zawsze interesujące w kontekście analiz, które właśnie zamierzamy wykonać. Innymi słowy, w danym momencie potrzebujemy jedynie pewnej porcji informacji z danego zbioru danych. Podstawowym sposobem na to, aby dokonać selekcji, jest funkcja Wybierz obserwację znajdująca się w menu Dane. Umożliwia ona skorzystanie z kilku metod selekcji obserwacji na podstawie dowolnych kryteriów wyboru. Dodatkowo istnieje również możliwość stosowania algorytmu losowej próby obserwacji. Domyślnie w ramach sekcji Wybierz, znajdującej się w prawej części okna, zaznaczona jest opcja Wszystkie obserwacje, która nie dokonuje procesu selekcji. Kolejna z nich, którą teraz zaznaczymy, jest opcja Jeżeli spełniony jest warunek. Jest to najczęściej wykorzystywana funkcja selekcji, służąca przede wszystkim do określenia założeń, na podstawie których zostanie dokonany wybór danych. Klikamy na przycisk Jeżeli i wprowadzamy prosty warunek selekcji uzależniający wybór obserwacji od faktu, czy respondent pochodzi ze wsi. Aby szybko zweryfikować wartości, jakie przyjmuje dana zmienna, wystarczy prawym przyciskiem myszy wybrać opcję Informacja o zmiennej. W takim wypadku wprowadzamy wartość dwa i klikamy przycisk Dalej. Następna opcja to próba losowa obserwacji. Klikając przycisk Próba otrzymujemy możliwość selekcji zbioru danych na podstawie jednej z dwóch dostępnych funkcji. Wielkość losowanej próby możemy określić w przybliżeniu jako procent z całego zbioru lub też dokładnie wskazać liczbę wybranych obserwacji z określonego również przez nas podzbioru danych. Dla przykładu wpiszemy dziesięć obserwacji z pierwszych pięćdziesięciu obserwacji, a następnie klikamy dalej. Kolejna z opcji selekcji pozwala na wybór danych poprzez wskazanie numeru pierwszej i ostatniej obserwacji, którą chcemy uwzględnić w dalszej pracy z danymi. Wskazując interesujący nas zakres obserwacji, możemy również posiłkować się zmiennymi określającymi datę i czas, a utworzonymi na przykład za pomocą funkcji definiuj datę i czas, znajdującą się również w menu dane. Ostatnia już z opcji selekcji użyj zmiennej filtrującej pozwala na wykorzystanie dowolnej zmiennej, jednak przyjmującej tylko wartości zero dla obserwacji niewybranych oraz jeden dla tych, które mają zostać uwzględnione w dalszych analizach. Bez względu na to, którą z metod selekcji wybierzemy, w sekcji Wynik możemy określić jedną z trzech opcji postępowania z danymi, które nie zostały wybrane. Pierwsza z nich to odfiltruj niewybrane obserwacje, co oznacza, że obserwacje te nie będą uwzględnione w analizie, lecz pozostaną w zestawie danych. Kolejna z nich to skopiuj wybrane obserwacje do nowego zbioru. Wybór tej opcji powoduje przeniesienie danych spełniających założony przez nas warunek selekcji do nowego zbioru bez wprowadzenia jakichkolwiek zmian w oryginalnym zestawie danych. I ostatnia opcja, usuń niewybrane obserwacje, kasuje wszelkie dane, które nie spełniają zdefiniowanych przez użytkownika założeń selekcji. Co ważne, niewybrane obserwacje są trwale usuwane ze zbioru danych, jeżeli tylko po wykonaniu powyższej operacji zapiszemy zbiór danych. Aby przekonać się, w jaki sposób program wykonuje operację selekcji, zaznaczamy opcję jeżeli spełniony jest warunek. Następnie w sekcji wynik wybierzmy opcję odfiltruj niewybrane obserwacje, aby program nie usunął ich ze zbioru, a jedynie pominął podczas wykonywania analiz. Aby wykonać procedurę, klikamy OK.
Na zakończenie przeprowadzimy analizę częstości znajdującą się w menu Analiza, opis statystyczny częstości na podstawie zmiennej określającej płeć respondenta, którą wybierzemy w tym momencie. W analizie uwzględnionych zostało jedynie czternaście obserwacji, które były w zbiorze, w tym pięć to kobiety, a dziewięć to mężczyźni.